Elo 2.0, to znowu ja, Filneq Star-Craft i witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Minecraft 1.13 Creative. Tak, no i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku będziemy kontynuować budowę naszego wspaniałego statku pirackiego morskiego wieśniaka. W poprzednim odcinku wprowadziliśmy także trochę fabuły do jakby tego statku. No a teraz już bez zbędnego przedłużenia kontynuujemy i tak. Na początku sobie zrobimy ster. Może będzie tutaj. Tutaj więc tak, aby zrobić ster, to po pierwsze musimy mieć płotek. Okej. Jakiś blok. Może bardziej drewniany. Dobra. Teraz tutaj klapę i te. No i dobra, zatem dajemy to sobie tak, no i proszę bardzo. Stawmy to sobie tak, tak, tylko tak. I proszę bardzo, mamy ster trochę duży, ale jest. No i proszę bardzo, tym sterem tutaj żeglujemy po minecraftowych morzach. Przydałoby się także zrobić burtę, żeby nikt nie wypadł z tego statku, więc dobra. Tutaj nie będziemy już tego zastępować, jakby te schody. Nie wiem, czy ogarniacie, o co mi chodzi, ale dobra. To sobie zrobimy tak, tak i tak. Dobra, nawet to spoko wygląda w sumie. No i teraz sobie to tak porobimy ogólnie. Więc teraz właśnie robimy sobie burtę. Już naprawdę nie chce mi się jakby tego. Nie no dobra, statek musi mieć coś takiego, więc czekajcie, mała przerwa. Już widzę, że wschodzi minecraftowe słońce. Bierzemy deskę. I czekajcie, jak to się budowało. Tak, o. Okej, czekajcie. Weather. Clear. Może nie będziemy tego robić dokładnie jak tutaj jest. Ale zrobimy Coś takiego. No dobra, jest to już teraz chyba na równym poziomie. Ta, to jest już równy poziom. I dobra, niech będzie coś takiego. Jeszcze tutaj. No i super. Super, teraz ten statek naprawdę wygląda moim zdaniem świetnie. I damy taką dekorację, skoro nasz statek nazywa się, wiecie, Morski Wieśniak, to sobie coś tutaj zrobimy. Gif, małpa P, Minecraft, barier. Okej. I teraz w sumie coś takiego go teraz sobie zrobimy. Nie tak, tylko okej. Niech będzie coś takiego i tak. Osadnik. Niestety tutaj wieśniak nie wygląda tak fajnie, jak wiecie. Nie mamy takiego wieśniaka, który wygląda jak pirat. On jest dopiero w Minecrafcie 1.14 i sobie postawimy. O, i taki tutaj wieśniak. Proszę was bardzo. Taki trochę powieszony. Można powiedzieć, ale nie, to jest taka jakby dekoracja. Nie? Naszego statku. Jak to wiecie, na takich statkach są jakieś syreny, to my mamy wieśniaka, bo ten statek się nazywa Morski Wieśniak. No i dobra, mamy zatem to z głowy. Więc teraz sobie budujemy dalej, robimy burtę. W sensie, znaczy, no wiecie. Takie tutaj płotki. I spoko, naprawdę spoko, spoko.
Dobra, tam damy, że już tam się nie da pójść. No bo po co? To będzie nasza tutaj przestrzeń, widzowie. To, co jest właśnie otoczone płotkami, to jest przestrzeń, którą zabudujemy. Fajnie on tak sobie wisi tutaj. Dobra. Więc tak, na samym początku bardzo ważna rzecz. A mam na myśli przejście w dół, ale to musi być gdzieś jakoś tak inaczej. Tutaj. Dobra, tutaj barier bloki nam też posłużą. Tylko zastanawiam się, jakby to sobie tu wykombinować. A nie, nie, barier bloki nam nie są potrzebne, widzowie. Wystarczy, że zrobimy takie schody. Tak? No. Coś takiego tutaj będzie zdecydowanie wystarczyło. Nie tak, albo dobra, niech będzie tak. O, no i proszę, takie tutaj będzie zejście na dół, pod pokład. Może jeszcze tutaj dorobimy schody takie normalne, żeby no to wyglądało fajniej. Może bardziej coś, wiecie, bardziej takiego. Jeśli już mamy wstawiać te schody, jeszcze tylko wyłączyć deszcz. Okej. Teraz nie tak, może tak. Nie tak. Tak. Dobra, tak, zatem. No i mamy tutaj przejście na dół. I jak to wygląda? No to już tak brzydziej wygląda, ale dobra. Niech już tak będzie.
I dobra, tutaj sobie zatem wchodzimy. W sumie wiecie widzowie, nie. Lepiej to już wyglądało tak. Bo ja chcę tutaj coś zrobić takiego. I to mi to właśnie, i te schodki to mi właśnie uniemożliwiają. Dobra, więc tak, klapy już nie mam, ale sobie ją wyczarujemy ponownie. Dobra, czekajcie, trzeba to jeszcze tak sobie poustawiać. Mieć fajnie. Okay. O, dobra, no i mamy tutaj eleganckie zejście pod pokład, możemy to sobie otworzyć. A w sumie przecież nie musimy. Możemy sobie otworzyć to. Czekajcie, może by to tak fajnie wyglądało. O. No, możemy to sobie... Można to sobie otworzyć i zejść pod pokład. No i proszę bardzo, jesteśmy już pod pokładem, więc teraz widzowie przechodzimy do rzeczy, która jest w sumie najważniejsza w tym statku, żeby on w ogóle był statkiem. Tak, wiem, dziwne. Ale dobra, słuchajcie, musimy teraz zrobić, uwaga, uwaga, maszt. Tak, i mam już fajny pomysł, jak to może wyglądać, więc tak, maszt musi być wysoki, to musi być najwyższy punkt na statku. Znaczy w sensie wiecie, bo jeszcze na górze będzie to bocianie gniazdo, to tak to się nazywa. Tak, tak, tutaj wysokie to będzie, żeby można było stąd widać jakby wszystko. I proszę bardzo, mamy taki rozległy widok na wszystko praktycznie. Nawet widać mój domek troszeczkę. A jakbym dał to bardziej wysoko, to... O, żeby to było wyższe od tego. No i super. Teraz już mój domek widać bardziej. Albo i mniej. No ale dobra. Myślę, że tutaj jest dość spora widoczność. Nie no dobra, jednak tutaj była większa. No. Więc mamy tutaj coś takiego. Jest to ogromne. No aż się trudno. Patrzcie, to jest takie duże, a nasz statek taki. Nie, dobra, może to kilka bloków sobie zniszczymy, żeby to jakoś wyglądało porządnie.
Dobra, teraz jest dobrze. Jaka widoczność naszego tutaj bocianiego gniazda? No spoko, widoczność. No. Aż nawet widać księżyc. Albo co to jest? No to jest takie duże, że aż widać księżyc oddali. A go nie powinno tu być. Tak, bugi w Minecraft. Dobra, widzowie. Zatem teraz robimy sobie, tak, zajdę, będzie szybciej, drabinę i wejście. Nasze tutaj bocianie gniazdo. I proszę bardzo, jesteśmy na samej górze. Teraz jeszcze to zrobić. Jeszcze może fajnie by było, jakby to bocianie gniazdo było takie okrągłe. Dobra. Na takim wysokim czymś może nas piorun walnąć, więc weather clear. Dobra. Okej. Teraz to zrobić tak, żeby to było takie równe. Okej, teraz to jest bardziej równe, no jeszcze może o 3 bloczki. A nie, co ja gadam. Tam w ogóle jeszcze tak. I to jest na środku, tak, to jest na środku, więc jeszcze tutaj, jak mówiłem, to ma być okrągłe bardziej. Robimy coś takiego. Tutaj tak, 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 tak. Dobra. I jeszcze tak. Duże to bocianie gniazdo. Zwykle to są takie małe te bocianie gniazda, z tego co wiem. No ale to jest duże. Więc niech tak będzie.
No dobra, teraz tutaj zapora, żeby tutaj ten, kto siedzi, ten pirat, który tutaj będzie siedział, nie wypadł. I spoko. Tylko widoczność dobra jest. Nawet, no jak się skacze, to jest lepsza. No ale okej. Jeszcze tutaj, widzowie, to jeszcze sobie poleci do góry. A dlaczego? Ano dlatego, że tu będzie flaga piracka. Chociaż może ładniej będzie to zrobione z płotków. Wydaje mi się. Okej, jeszcze tak. Dobra, teraz czarna wełna, widzowie. Nie no, naprawdę przyjemnie, strasznie przyjemnie mi się buduje nasz tutaj statek. Dobra, i tu będzie taka normalna czarna flaga. Ale powiem wam, widzowie, że maszt będzie wyglądać o wiele fajniej. Znaczy to jest mało widoczne. Może dam sobie komendę typową Roxem BMWki, czyli tam tańce 3000. Albo dobra, może raczej fajniej będzie tam set 0. O, dobra, no i fajnie to wygląda. A teraz przechodzimy do najfajniejszej części, widzowie, czyli do masztu. Dobra, maszt będzie może tutaj, bo mam naprawdę świetny pomysł, jak zrobić taki na maszt. No niech będzie taka rozpiętość tego. Taka szerokość może bardziej. O. No mam naprawdę fajny pomysł, jak ma ten maszt wyglądać. Czekajcie. Bo to jest nierówne. Ile to ma? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2 na 3 na 13. Okej. A my mamy zbudowane raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. To w takim razie 8, 9, 10, 11, 12 i 13. I spoko. Teraz jest równe i owszem, to równe, ale nie no, ten statek piracki jest kolosalny w porównaniu do, wiecie, do okrętu bojowego Wilk to jest nic. Ale chyba wygląda na to, że masztem zajmiemy się, widzowie, w następnym odcinku. Na razie sobie zrobimy coś takiego.
Bo już jest 18 minuta. Dobra, czekajcie, musimy jeszcze sobie to zamienić na takie czarne. O, trochę tutaj tego zamieniania będzie w takim razie. A nie, w sumie wystarczy, że to zamienimy. Okej. Mamy tutaj drabinkę. No, poleciała do wody. I dobra. Rozpadał się deszcz. Znaczy, co ja gadam? Po prostu. No i dobra, widzowie. I teraz, widzowie, sprawa jest taka, że reszta tego masztu będzie taka, jakby wiecie, żeby był taki efekt, żeby był widziany taki efekt, że jakby wiatr to, sami wiecie, tak przesuwa, więc tutaj będzie to tak trochę, no, takie 3D. Dobra. Teraz tak. I spoko. Tak. No i zatem, widzowie, już ten odcinek sobie zakończymy, tak? Bo jest już prawie 20 minuta, no czekajcie. No, już jest 20 minuta, ale dobra, widzowie. Naszym masztem tutaj zajmiemy się w następnym odcinku. W tym zrobiliśmy bocianie gniazdo i ster, no i burtę oczywiście. Może ją poprawię trochę, no ale dobra, widzowie, to byłoby na tyle w tym odcinku, więc ja na tym będę kończyć ten odcinek. Więc jeżeli odcinek ten wam się spodobał, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę, tak, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmami. Się z wami żegnam, do zobaczenia jutro, cześć!